Witajcie. W tym dniu może mieć początek jakiegoś przedsięwzięcia, tak? Możecie obserwować, jeżeli nad czymś pracowaliście, już jakieś pierwsze sukcesy. Będziecie też mieć powodzenie w interesach. W tym dniu będzie też potrzebna taka odwaga w działaniu i w sięganiu po swoje, tak? To będzie dzień, w którym należy realizować swoje pragnienia. I to też będzie dzień, który będzie wymagał od Was wzięcia po prostu spraw w swoje ręce i podjęcia jakiejś właśnie odpowiedzialności za własne działania. Jeżeli chodzi o miłość, to jest okres, gdzie będziecie mieć jakieś nowe doświadczenia w miłości. Jeżeli do tej pory byliście w jakiejś relacji, gdzie nie wiedzieliście tak, na czym stoicie, to tutaj w tym dniu następuje wzrost właśnie zaangażowania obydwojga albo jednego partnera właśnie w tą relację, tak? Powstanie między wami jakaś większa zażyłość, jakieś będziecie snuć dalekosiężne plany na przyszłość. Też niektórzy mogą w tym dniu postanowić, że rozpoczniecie budowę domu. W rodzinach, relacjach dobra atmosfera, miłe spędzanie czasu właśnie z najbliższymi. Właśnie dla związków, które były w początkowych jakichś fazach, to naturalne takie przejście na kolejny etap. No i też to będzie, słuchajcie, dzień, gdzie możecie się spotkać ze swoimi przyjaciółmi, właśnie miło spędzić czas, albo nawet możecie pozyskać nowych przyjaciół. Jeżeli chodzi o pracę i finanse, to w tym dniu możecie mieć jakieś nowe perspektywy w pracy. Możecie dostać jakąś możliwość awansu, podwyżki, tak? Dzięki temu, że wcześniej coś konsekwentnie i wytrwale realizowaliście. No i właśnie dzięki temu jutro możecie zobaczyć te pierwsze efekty rozpoczętych działań. To będzie też dobry czas na zaprezentowanie jakichś swoich możliwości, tak, w pracy. Pokazanie, że potraficie coś dobrze zrobić, że macie odpowiednie kompetencje. To będzie też dzień, gdzie możecie dostać wsparcie ze strony właśnie przełożonych, ze strony współpracowników. No i to będzie też dzień, gdzie tak naprawdę możecie dostrzec dobre widoki na przyszłość, jeżeli chodzi o jakieś finanse i o stabilizację materialną. A przed czym przestrzega ta karta? Ta karta mówi, żeby uważać na fałszywych przyjaciół, żeby nie dawać się wciągać w jakąś niepotrzebną rywalizację.
I tutaj po prostu trzeba pozostać sobą. Dlatego też nie pozwólcie nikomu się oceniać i też sami nie porównujcie się do nikogo. Też się zastanówcie, czy cel, do którego dążycie, jest waszym celem, tak? Czy jest po prostu tylko i wyłącznie jakąś chęcią zaimponowania innym. A jeżeli dojdziecie do wniosku, że jest tą chęcią zaimponowania innym, to należałoby zmienić kierunek działania. Pozdrawiam Was i życzę miłego dnia.